Osy to jedne z najbardziej niedocenianych owadów, a jednocześnie pełnią niezwykle ważną rolę w przyrodzie. Ich życie, zwyczaje i przystosowania kryją wiele fascynujących ciekawostek, które mogą zaskoczyć nawet tych, którzy uważają, że wiedzą o nich sporo. Osy występują na całym świecie i można je spotkać na wszystkich kontynentach z wyjątkiem Antarktydy. Istnieje ponad sto tysięcy gatunków os, a naukowcy wciąż odkrywają nowe. Większość gatunków os to samotnice, ale część żyje w dużych społecznościach przypominających organizację pszczół czy mrówek. Ciało osy zbudowane jest w taki sposób, że łatwo odróżnić je od pszczół, mają smuklejszą sylwetkę, węższą talię i często gładkie ciało bez gęstego owłosienia. Osy posiadają żądło, które mogą wykorzystywać wielokrotnie, w przeciwieństwie do pszczół, które żądląc giną. Choć wiele osób uważa osy za szkodniki, odgrywają one ważną rolę w ekosystemie, ponieważ regulują liczebność innych owadów. Wiele gatunków os poluje na muchy, gąsienice czy pająki, stając się naturalnym sprzymierzeńcem człowieka w walce ze szkodnikami. Osy potrafią porozumiewać się między sobą za pomocą zapachów, a także drgań. Gdy jedna z nich poczuje zagrożenie, może uwolnić feromony alarmowe, które ostrzegają resztę kolonii. W dużych gniazdach takie sygnały potrafią wywołać natychmiastową reakcję obronną. Gniazda os zbudowane są z przeżutego drewna wymieszanego ze śliną, co daje papierową, lekką, a jednocześnie wytrzymałą strukturę. W jednym sezonie kolonia os może zbudować gniazdo o średnicy przekraczającej pół metra. Królowa Osy jest jedyną samicą w kolonii, która przezimuje i założy nowe gniazdo w kolejnym roku. Robotnice żyją zazwyczaj tylko kilka tygodni, natomiast królowa może przeżyć nawet do jednego roku. Osy karmią swoje larwy głównie mięsem, rozdrobnionymi owadami, które przynoszą do gniazda. Dorosłe osobniki natomiast żywią się nektarem, sokiem owoców i innymi źródłami cukru, dlatego tak często można je spotkać przy słodkich napojach i owocach latem. Niektóre gatunki os są pasożytami i składają jaja do ciała innych owadów, takich jak gąsienice czy pająki. Larwy rozwijają się wewnątrz żywiciela, stopniowo go zjadając. Takie zachowanie może wydawać się brutalne, ale jest kluczowe dla utrzymania równowagi w przyrodzie. Osy potrafią rozpoznać twarze innych os. Badania wykazały, że potrafią zapamiętać i rozróżniać wzory na głowach swoich pobratymców, co pomaga im w rozpoznawaniu członków kolonii. Skrzydła os są niezwykle lekkie i silne, dzięki czemu mogą latać z prędkością przekraczającą trzydzieści kilometrów na godzinę. Potrafią również zawisnąć w powietrzu podobnie jak ważki. Osy są niezwykle zwinne i precyzyjne w polowaniu.
Mogą pochwycić ofiarę w locie, a następnie użądlić, by ją sparaliżować i za do gniazda. Niektóre osy tropikalne są wyjątkowo duże, osa zwana szerszeniem olbrzymim azjatyckim może osiągnąć długość do pięciu centymetrów i jest uznawana za największą osę na świecie. Osy pełnią także rolę zapyłączy, chociaż nie są w tym tak skuteczne jak pszczoły. Mimo to odwiedzając kwiaty w poszukiwaniu nektaru, przenoszą pyłek i przyczyniają się do zapyłania roślin. Żądło osy nie tylko zadaje ból, ale również wstrzykuje jad zawierający mieszankę enzymów i toksyn, które mogą wywołać silną reakcję alergiczną u niektórych osób. Niektóre gatunki os specjalizują się w polowaniu na konkretne owady, na przykład istnieją osy, które polują wyłącznie na pająki. W ten sposób natura zadbała o utrzymanie równowagi między różnymi gatunkami. W odróżnieniu od pszczół, osy nie gromadzą miodu na zimę. To właśnie dlatego ich kolonie giną wraz z nadejściem zimnych miesięcy, a przetrwa jedynie królowa. Osy posiadają doskonały wzrok, ich oczy złożone umożliwiają im dostrzeganie ruchu nawet z dużej odległości. Dodatkowo mają trzy małe oczy proste, które pomagają im w orientacji w terenie. Niektóre kultury traktowały osy jako symbol odwagi i wojowniczości. W starożytnej Grecji były kojarzone z wytrwałością, a w Japonii istnieją legendy o ich niezwykłej sile. Wbrew pozorom osy nie atakują bez powodu. Najczęściej stają się agresywne, gdy poczują zagrożenie dla swojego gniazda lub gdy próbują zdobyć pożywienie. Larwy os wydzielają słodką substancję, którą żywią się dorosłe robotnice. W ten sposób powstaje swoista wymiana, larwy dostają mięso, a dorosłe osobniki otrzymują słodki pokarm. Niektóre osy potrafią polować w grupach, współpracując ze sobą w schwytaniu większej ofiary. Ta strategia zwiększa ich szanse na zdobycie pożywienia dla kolonii. Osy są niezwykle odporne, potrafią przetrwać w różnych środowiskach, od tropikalnych lasów po suche stepy. Ich zdolność do adaptacji sprawia, że należą do jednych z najbardziej rozpowszechnionych owadów na świecie. Niektóre gatunki os potrafią używać trucizny nie tylko do obrony, ale również do manipulowania zachowaniem swoich ofiar. Zdarza się, że osa paraliżuje owada, ale nie zabija go, aby zapewnić świeże pożywienie dla larw. Szerszenie, czyli jedne z największych przedstawicieli os, mają tak silne żądło, że potrafią przebić nawet cienkie warstwy odzieży. Ich jad jest bardziej toksyczny niż u mniejszych os. W Japonii szerszeń olbrzymi uważany jest za jedno z najbardziej niebezpiecznych zwierząt, ponieważ jego użądlenia bywają śmiertelne dla ludzi uczulonych. Niektóre osy mają wyjątkową zdolność termoregulacji, potrafią podgrzewać swoje mięśnie lotne poprzez szybkie drgania, co umożliwia im start w chłodniejsze dni, kiedy inne owady są nieaktywne. Osy są znane z tego, że uczą się bardzo szybko.
Badania wykazały, że potrafią zapamiętywać zapachy związane z pokarmem i kierować się nimi przy poszukiwaniu pożywienia. Niektóre osy potrafią zmieniać kolor swojego ciała w zależności od wieku, młode osobniki mogą być jaśniejsze, a starsze stopniowo ciemnieją. Choć większość os żyje tylko jedno lato, w niektórych tropikalnych rejonach istnieją gatunki wieloletnie, które mogą budować ogromne gniazda, liczące setki tysięcy osobników. Osy odgrywają ważną rolę w kontrolowaniu populacji komarów, much i innych owadów, które mogą być groźne dla zdrowia człowieka. Niektóre gatunki os zostały wykorzystane przez ludzi w rolnictwie jako biologiczna metoda ochrony upraw, zwalczają one szkodniki bez potrzeby użycia chemicznych pestycydów. U os występuje zjawisko haplodiploidii, samice rozwijają się z zapłodnionych jaj i mają podwójny zestaw chromosomów, natomiast samce z niezapłodnionych i posiadają tylko pojedynczy zestaw chromosomów. Osy są mistrzami w orientacji przestrzennej, zapamiętują położenie swojego gniazda względem charakterystycznych punktów w otoczeniu, takich jak drzewa czy skały. Niektóre osy potrafią udawać inne owady, na przykład wyglądem przypominają pszczoły, co pomaga im zmylić drapieżników. W Afryce istnieją gatunki os, które żyją w symbiozie z niektórymi roślinami. Składają one jaja w łodygach, a jednocześnie zapylają kwiaty, pomagając roślinom w rozmnażaniu. Osy potrafią być niezwykle agresywne wobec intruzów, ale między sobą w kolonii mają rozwinięty system hierarchii i współpracy. Niektóre gatunki os mają wyjątkowo kolorowe ubarwienie od jaskrawo-czerwonego po intensywnie niebieski czy metalicznie zielony, co sprawia, że wyglądają egzotycznie i przyciągają uwagę. Choć ludzie obawiają się os, w wielu kulturach były one uważane za symbol odwagi, porządku i ochrony. W starożytnym Egipcie utożsamiano je z wojownikami broniącymi faraona. Osy mają niezwykle rozwinięty system gryzienia, ich żuwaczki są tak silne, że potrafią przegryźć chitynowy pancerz innych owadów, a nawet cienkie drewno. W gniazdach os panuje wysoki stopień higieny, robotnice usuwają martwe larwy i resztki pożywienia, aby nie dopuścić do rozwoju chorób. Niektóre osy potrafią wytwarzać dźwięki poprzez pocieranie części swojego ciała, służy to do komunikacji wewnątrz kolonii. W badaniach wykazano, że osa może odczuwać coś na kształt stresu, zwłaszcza gdy jej gniazdo zostanie naruszone, wówczas reaguje chaotycznymi ruchami i zwiększoną agresją. Dzięki silnym szczękom osy potrafią rozdrabniać drewno na drobne włókna, które następnie wykorzystują do budowy gniazda. Proces ten przypomina recykling w naturze. Wielkość kolonii os może być bardzo zróżnicowana, od kilku osobników w małych gniazdach samotniczych po tysiące w przypadku szerszeni.
Osy są niezwykle szybkie i potrafią reagować na zagrożenie w ułamku sekundy, co czyni je jednymi z najsprawniejszych owadów drapieżnych. Niektóre osy mają cykl życia powiązany z porami roku tak ściśle, że ich larwy rozwijają się dokładnie w czasie największej liczby ofiar w środowisku. W sumie daje nam to czterdzieści dziewięć ciekawostek o osach, każda z nich pokazująca inne oblicze tych fascynujących owadów.